Witam Cię serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, gdzie kupisz swój pierwszy, ale też następny i następny motocykl, bo tak naprawdę ich akurat u nas pod dostatkiem. Słuchajcie, od pojemności 125 po większe motocykle, nawet i turystyczne, czy w klimacie chopper. Dzisiaj za mną kolejna propozycja, jest to motocykl segmentu typowego Naked, jest to GSR 750, czyli następca bardzo znanego GSR-a 600, który też w naszej ofercie bardzo często się pojawia. No GSR 750 już taki bardziej dostojny, jeszcze bardziej klimatyczny, no tym bardziej silnik znany chociażby z GSX-ra 750, ale troszeczkę bardziej zdławiony. No uważam, że bardzo fajna w ogóle jednostka silnikowa i bardzo fajny motocykl, ale myślę, że egzemplarz, który nam się trafił, to jest raczej coś, nad czym się będziemy teraz pochylać, bo motocykl, słuchajcie, który zaraz Wam zaprezentuję, jest z polskiego salonu, udokumentowany przebieg, tak naprawdę motocykl bardzo, ale to bardzo dobrze zachowany, uważam. Jeżeli szukasz fajnego po prostu egzemplarza zarejestrowanego w Polsce z ważnymi opłatami, to jeszcze z polskiego salonu, no to zapraszam Cię serdecznie do tej krótkiej prezentacji. No i kto wie, być może właśnie odjedziesz od nas z salonu tymże motocyklem, albo jakimś innym, bo tak jak wspomniałem wcześniej, coś tutaj dla Was na pewno mamy, coś dla Was wybierzemy. Zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy. Zobaczcie sami, Suzuki GSR 750, czyli tak naprawdę motocykl jako następca GSR-a 600, który przez lata uważam, że był takim naprawdę bardzo fajnym miejskim bandziorem. Tutaj mamy co prawda 106 koni mechanicznych, co versus GSX-R 750 nie wydawałoby się jakoś dużo, bo GSX-R ma tych koni aż 150, tutaj mamy 106, no ale wierzcie mi, że do takiej jazdy w Kokomina, czyli jak na Nakeda przystało, czyli trochę miasta, trochę jakiejś lekkiej traski i tak dalej. Uważam, że świat i ludzie, tym bardziej no jest to oczywiście rzędowa czwórka, więc motocykl z no, bardzo fajnym no takim potencjałem, no bo i w dolnym zakresie jest bardzo fajnie i w górnym zakresie jak wejdzie wysoko jest spoko. Nie jest to 600, nie jest to litr, więc taki bardzo fajny półśrodek. Ale myślę, że najfajniejsze, no bo o GSR 750 no nie będę się tutaj jakoś specjalnie rozpływał. Myślę, że Was model interesuje tego motocykla, w sensie egzemplarz, który dorwaliśmy. Słuchajcie, jest to motocykl z 2000, co prawda, 14 roku, no ale co fajnie, że motocykl od pierwszego dnia to jest, jeździ po Polsce, czyli motocykl 100% krajowy, kupiony w polskim salonie, zarejestrowany oczywiście, ważne ubezpieczenie, ważny przegląd, pełna historia serwisowa. Zobaczcie, mamy do niego oczywiście oprócz tego, że początkowo faktury z serwisu ASO, tutaj mamy całą książeczkę serwisową z powbijanymi przeglądami. Co ważne, najnowszy przegląd był robiony tak naprawdę 2 miesiące temu, więc na świeżo, bo wymieniony jest po wymianie filtra oleju i tak dalej, więc taki podstawowy serwis został tutaj wykonany. No i myślę, że od strony takiej wizualnej, technicznej bardzo fajna sztuka, chyba W ogóle obchodząc go dookoła, jakbym się miał do czegokolwiek przyczepić, to tutaj macie taką delikatną wgniotkę na samym rancie zbiornika, a tak oprócz tego, no to oczywiście motocykl cały w fabrycznej warstwie lakieru, ja to bym go ocenił jako bezwypadkowy, nie widać tutaj żadnej historii, nie wiem, czy ślizgu, czy jakiegoś dziwnego matactwa. Rama, zawieszenie felgi oczywiście proste, tak jak wspomniałem, osoba, która zwraca uwagę na detale, no to powiem Wam szczerze, jedyne czego się można doczepić to do tej właśnie malutkiej wgniotki, bo tu cała reszta jest naprawdę bardzo ładna, te boczne owiewki z emblematem, z naklejkami, czasza, błotnik tutaj z tyłu, naprawdę wszystko wygląda po bożemu, tak jak to wyglądać powinno. Co więcej, motocykl całkiem fajnie doposażony, bo zobaczcie, mamy tutaj oczywiście szybę Puig, która no w Nakedzie niewątpliwie się przydaje, zawsze ten opór, który motocykl stwarza, jest dużo, dużo inny, no i tak naprawdę dużo wygodniej się prowadzi motocykl w tych prędkościach troszeczkę większych na obwodnicy czy autostradzie, więc oryginalna szyba Puig, nie jakiś chiński podrabianiec. Do tego mamy, zobaczcie, manetki razem z ciężarkami akcesoryjne dedykowane do GSR-a. Uchwyt na telefon, bardzo fajny. Tutaj możemy naprawdę sobie całkiem fajnie i bezpiecznie jakby telefonik przytrzymać. Oprócz tego mamy krótki uchwyt tablicy rejestracyjnej. Zobaczcie, całkiem fajnie, sportowo to teraz wygląda. No, kierunkowskazy przód zostały fabryczne, ma to jakiś swój urok, no w razie w zawsze można tą rzecz też wymienić, no ale chyba z najfajniejszych dodatków, no to mamy akcesoryjną końcówkę wydechową Akrapovič, oryginał, prawdziwy karbon, czyli nie jakiś tam sztuczny chiński, tylko normalnie oryginalny, prawdziwy wydech Akrapowicza. Bardzo fajna praca, no za sprawą, że jest rzędowa czwórka, jeszcze wydech akcesoryjny. Co tutaj chcieć więcej? Naprawdę maszyna zupełnie inaczej teraz oddycha, inaczej zupełnie chodzi. Jeżeli chodzi o układ hamowania, mamy tutaj stalowy oplot w takim fajnym niebieskim kolorze i z przodu, i z tyłu. Nowy olej w silniku, no to tak jak wspomniałem po serwisie, no więc to mamy ogarnięte. A, jeszcze z dodatków są crashpady, czyli takie najbardziej wystające bąble w motocyklu, też myślę, że swoją robotę robią. Tylna opona praktycznie nówka sztuka z końca 2023 roku, ale myślę, że kilometrów to ona nie narobiła prawie wcale. Przednia opona w nieco gorszym stanie, ale też jeszcze chyba bym na niej coś pojeździł, no ale to myślę, że byłaby rzecz, która najprędzej przyszłaby do wymiany, no bo tarcze, klocki, napęd, zawieszenie, akumulator jest w porządku, więc tak naprawdę o oponie przedniej można sobie pomyśleć i macie motocykl, no taki naprawdę godny, no bo raz, że polski salon, raz, że po serwisie, no i taki naprawdę bez jakichś śmieci, bez klejeń, bez rzeźby. Myślę, że robi to niewątpliwą robotę. No i ja Was oczywiście zapraszam do nas do Żardowa. Zobaczycie sobie ten sprzęt na żywo. Będziecie mogli się do niego przymierzyć, przejechać, a nawet, że tak powiem, no, wziąć go na raty, wziąć go w jakikolwiek inny sposób. Jest możliwość sporo, zadzwońcie, zapytajcie. Możecie nim wracać na kołach w razie W, jeżeli się dogadamy, no bo oczywiście ma rejestrację, ma ubezpieczenie, ma przegląd.
Więc pod tym względem jest przygotowany. W razie jak się okaże, że nie chcecie jednak na start nowym motocyklem robić kilometrów, no to też możecie zapytać o nasz dowóz, bo jeździmy z motocyklami po całej Polsce. Warto się o taką opcję transportu też dowiedzieć. Wtedy wyceniamy Wam zdalnie taki transport. Możecie nawet zamówić sobie go pod swój dom, czyli zadzwonicie, zapytacie się o dowóz, płacicie z góry za sam transport, my do Was przyjeżdżamy, płacicie jakby dopiero za cały motocykl na miejscu, u siebie pod domem, a z góry za sam transport tylko, więc jest to jakaś tam fajna alternatywa. No i co? Myślę, że to naprawdę nie ma co przedłużać, bo motocykl jest fajny. Przebieg też jest fajny, moim zdaniem, jak na 11-letni sprzęt, 31 tysięcy, 100% oryginalnego przebiegu, no to tutaj nie ma co, że tak powiem, płakać. A, mamy tutaj właśnie z dodatków, o tym jeszcze nie wspomniałem. Myślę, że to jest fajny dodatek, trzeba o tym oczywiście pamiętać, ale mamy tutaj dołożony alarm i uważam, że naprawdę jest bardzo głośny, bardzo robi to robotę, jeżeli, że tak powiem, bez kliknięcia w ogóle wsadzimy kluczyk do stacyjki, no to będzie on naprawdę bardzo, bardzo krzyczał, bardzo się darł, tak trzeba, o zobaczcie, przytrzymać i teraz dopiero sprzęgiełko. O, i dopiero nam to zapala. Więc miałem już taki gadżet w którymś DL-u. Naprawdę ciężko to wymontować, oczywiście da się, ale uważam, że fajnie, że to mimo wszystko jest, no bo jednak to jest motocykl, którym jeździmy po mieście, parkujemy w różnych miejscach, bo zawsze warto jednak jakąś tam pierwszą rzędną ochronę na ten motocykl mieć. No w tym przypadku jest to naprawdę bardzo solidny alarm wmontowany w wiązkę, robi to na pewno dużą robotę. No oprócz tego, no to sami słyszycie, rzędowa czwórka z takim fajnym mrukiem. Jest to też jasna żarówka LEDowa, ale bardzo fajnie tutaj w tym kolorze nadwozia się, tak powiem, prezentuje. No dźwięk nie jest też jakiś za głośny, bo oczywiście ta cała część z katalizatorem została, no ale na pewno się ten dźwięk zrobił taki trochę milszy, basowy. No i sam wygląd oczywiście na pewno się poprawił. Waga też na pewno się poprawiła względem serii, bo Ankrat jest dużo, dużo lżejszy. I co? Zapraszam Was serdecznie do wizyty w MotoRW. Będziecie mogli zobaczyć ten sprzęt na żywo, ale też porównać go z całą masą innych motocykli, bo troszeczkę u nas się ich znajduje. No i co? Kto wie, może właśnie swój motocykl wybierzesz właśnie u nas. Zapraszam Was na social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. A ja tymczasem odmeldowuję. Lewa w górę, siemanko. Hej!